Come touch me like I'm an ordinary man. Have a look in my eyes. Underneath my skin there is a violence. It's got a gun in its hands. Ready to make, ready to make, ready to make sense of anyone, anything, anyone, anything. Black holes living in the side of your face. Razor wire.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony, oczywiście dokładnie nie kto inny jak Chmielson i to jest, jak widzicie, kolejny dokładnie zarazem odcineczek naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Unity. Jesteśmy tutaj, gdzie zakończyliśmy poprzedni odcinek, czyli znaczy może nie tutaj, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek, w tej otóż dzielnicy, przy tym właśnie na tej katedrze, na tym tutaj, nie wiem co to jest dokładnie, ale tutaj to jest na Notre Dame, to jest. To no, na Notre Dame. I tam zdobyliśmy punkt widokowy. Ja sobie zdobyłem tutaj punkt widokowy kolejny obok dokładnie nowej misji, czyli obok wspomnienia drugiego z drugiej sekwencji o nazwie Odrodzenie, na które myślę, że wiecie co, w tym momencie możemy pocisnąć bez problemu. Ja nie widzę w ogóle, jak ja mam, aha, tam mówią, że tak mi się uda trafić sobie idealnie. No to dobra, niech im będzie. Także co, myślę, że idziemy na tą misję główną. Jakieś tam poboczne sprawy, no to myślę, że dopiero w następnych odcinkach, czy tam jakoś tam w trakcie serii jakieś tam rzeczy sobie poznajdujemy, że będzie, jeżeli będziecie chcieli, bo pamiętajcie, piszcie komentarze, co byście dokładnie chcieli zobaczyć jeszcze może ciekawego z Asasyna, co chcecie, żebym pokazał i w ogóle. A teraz Arno sobie schodzi, my kusi, jesteśmy na dole praktycznie. I co? Sekwencja druga, misja wspomnienie drugie. Nagrody? Coś ciekawego, jakaś nowa rzecz będzie odblokowywana w takim układzie.
I suppose a simple address would be too mundane.
A dobro, do wizytówkę nam dał dobrą. To jednak jakaś wizytówka, to on to nam dał. Nie wiem, czemu tego nie zauważyłem. On nam dał przecież, kurde, tylko medal, znaczy ten nasz zegarek, tak? O to bodajże chodziło. Dobra, tutaj co mają tutaj asasyni być, czy co? Zbadaj wnętrze Santa Chapel.
Perhaps the sunbeam.
Oho, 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 tu gdzieś jest jakaś fajna skrzyneczka, którą sobie ale dobra, nie ma jej. Co z nim jest nie tak? Gdzie, co, jak, co ty masz do tego promienia słonecznego? Że coś tu ma być niby?
Dobra, no to musimy teraz pomyśleć. Wow, jakieś fajne figurki jakichś mnichów normalnie. A może po prostu coś tam... Nie, czekajcie, czekajcie. No to ja też wiem, nie? Że musi w tym jakąś rolę odgrywać, ale jaką to jest... Tu jest problem. A, może jeszcze wyżej faktycznie.
Perhaps the sun...
Czekajcie, tu go nie ma, nie da się gdzieś wsadzić? No dobra, ale o co ci chodzi? Przecież ja tu nie widzę, żeby tutaj jakiś promyk słońca wlatywał. No oprócz co, to tu? To tu mi pokazuje, że tu jest jakieś ogółem perfidne zejście pod ziemię, nie? Ale może ta... A, właśnie, dobra, dobra. Może tam go trzeba wsadzić, ten medalion i on coś nam odblokuje. No, tu coś jest, no, dokładnie, dobra. Jakieś agresywne systemy tu się robią, ja tu nie wiem, czy powinienem tu w ogóle być. Teraz może mi powiedzcie, że muszę po tym skakać. Ha, tego to ja się akurat domyśliłem. To jest na czas chyba, o damn. No to dawaj, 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 Arnold. Bo coś pika na perfidnie. Ja nie dzierżę, no. O, no skacz tam. Skok wiary. Nie wiem gdzie, ale okej, do jakiejś podziemi. Ja bym tam nie skoczył. Ja na swoim miejscu bym tam nie miał opcji żadnej bytu i skoku tam. Ale to jest Arnold. No cóż zrobisz? Nic nie zrobisz.
Took you long enough, pisspot.
What is this place?
The sanctuary.
Place we can train and prepare. Away from the eyes of our enemies.
Siedziba asasynów ukryta pod kościołem?
Didn't we just escape from a dungeon?
It's not a dungeon. It's a nerve center. From these tunnels we can get anywhere in the city. All without being seen. We have eyes everywhere.
Really? Seems visibility would be a problem. Wouldn't you prefer something with a view?
This place has served us well for 600 years, pisspot.
Mm-hmm. And how long were you standing in the dark waiting for me?
Not long.
Sanktuarium powiadasz?
Guillaume spotted you from the bell tower.
Well, it was quite the entrance.
Are you mocking me?
No, no. God's truth, very theatrical.
Shut up. We're here.
The candidate will approach.
No, okej, dobra. Sanktuarium asasynów. Kto tu takie coś wybudował pod ziemią, powiedzcie mi? No, mistrzostwo normalnie jakieś.
So, the son of Charles Dorian returns to us.
Takie coś wybudować pod ziemią.
Bellec thought you wouldn't come. What changed your mind?
I'm tired of running from my failures. Monsieur de la Serre, my father. I want to make it right.
The death of Grandmaster de la Serre weighs on you. Why? You wield the blade yourself.
Does it matter? The blame still lies with me.
إن ذنوبه تكل كاهليه. هل أنت متأكد منه؟
أنا كذلك. إنه قادر على مواجهة المحاكمة. سيكون جيدا.
Very well. Out of the dark you come into the light. From the light you will return to the dark. Are you prepared to travel the eagle's path?
If that's a fancy way of asking, do I want your help? Yes.
Then drink.
<laughs> Co mam walnąć? O, jakiś wysokoprocentowy alkohol powiadają, że mają dla mnie. No to dobra, no to sobie go strzelimy, no nie? W ogóle tutaj strasznie tak widzę, że chyba nawiązują bardzo mocniej niż w poprzedniej części do bractwa w ogóle asasynów, bo w Black Flagu praktycznie w ogóle nie było mowy o jakimś tam staniu się asasynem i tam podobnym akcjom, a tutaj to bardzo agresywnie to widać jest zaprezentowane.
Jakieś hipnogagi normalnie, halucynofazy i te sprawy. O, nie wiem, czy tak powinienem się bawić po tym. Co to w ogóle za dobre napoje mi dali. Jakieś grzybodobre rzeczy, albo coś, jakieś LSD wpłynie. Co jest? Gdzie? Co jest? Co ma? Co jest? Co jest?
Can't I go with you?
Courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top, and there is to be no mischief.
Wow.
Father! Where is that boy? I'm certain 6. We should be well away.
Rozumiem, że to ma dać nam jakieś takie wewnętrzne oczyszczenie. Że wszystkich smutków i w ogóle. O kurde, czemu to się te figurki tak się perfidnie na mnie patrzą? Gonimy naszego ojca. Ja. Ale faza. Centralnie, LSD w Asasynie.
Father! Where is that?
Ło cholera. Wow.
We should be well away.
Wow, aż mnie zdesynchronizowało. Takie to było agresywne. Cholera, no nie dziwcie się, to nie było takie łatwe zjechać z takiej górki. Wszystko się wali totalnie. <clears throat> Teraz gdzie? No a, no tak, no dobra, tutaj. Jakbyśmy do piekła jakiegoś trafili gdzieś. Ale na LSD, pamiętajcie. Lecimy dalej. Ktoś go tam... Uhuhu. Chciał. Kto go zabił? Asasyn jakiś?
If you can pluck your head from your own arse, come find. You make a fine fit.
Co? Dostał list od templariuszy? Czy kim on był w końcu? Asasyn? No bo ten taki sam list dostał przecież ten. Taki sam list dostał przecież ojciec Elise. Od tam jakiegoś rządzącego templariuszami. Wygląda centralnie jak ta anomalia czasowa. Tylko teraz bardziej na LSD. Wow, okej. Uhuhu. No, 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 lecimy. To ten sam, co zamordował ojca? Elise? Zamordował ojca tego? Naszego, Arnolda? O, asasyni chyba. Aż tylu ich? Tam ktoś, jakiś cel nasz jest. What? A, mamy go zabić, nie dając się... Mamy zabić asasyna? No okej, nie wiem kto co brał, jak to robił, ale okej. Spróbujemy go zabić tak, żeby nas nie wykrył. Od tyłu go dojedziemy. Co jest? Czemu tam jest Arno? Przecież to jest Arno chyba.
These are the words spoken by our ancestors, the words that lay at the heart of our creed.
Wygląda jak Arno. No nie wiem.
Stay your blade from the flesh of the innocent.
Hide in plain sight.
Never compromise the Brotherhood.
Let these tenets be branded upon your mind. Follow them and be uplifted. Break them at your peril. Rise, assassin.
Arno Dorian is dead. He has been culled from this world, his sins and failures turned to dust. Tonight he is reborn, a novice of the Assassin Brotherhood.
O, że zaczyna się dobra gra. <laughs> Praktycznie staliśmy się asasynem i naprawdę jest teraz git, także kontynuujemy. Oczywiście mamy ukryte ostrze, będziemy mogli sobie normalnie śmigać już i mordować. O cholera. Dobra. Ładuj się, ładuj, bo to już trwa, te loadingi trwają i trwają, a mi się tylko spać chce.
Welcome back. Now that you've experienced life as an assassin, are you willing to pick up the fight and join us?
W ogóle też właśnie zapomniałem wspomnieć o tym, miałem wspomnieć.
We looked at the PDF files from Abstergo last month, and the information it contains is astounding.
Jeżeli ktoś byłby zainteresowany jakąś rozgrywką na koopa, w koopie właśnie na Playu 4 w Assassina Unity, no to śmiało możecie pisać do mnie pod nickiem chmiel9 na PSN-ie.
But we won't share the safe with just anyone. By pressing play, you'll be joining the Assassins. If you want to fight the Templar menace, if you're willing to face civilization from Abstergo's clutches, press play, sit back, and ready yourself for the truth.
Ja będę pewnie grał jeszcze z Jankielem w koopa właśnie, którego też wam pokażemy z Unity, ale nie tylko, bo chciałbym też jeszcze właśnie z kimś z was pograć, jeżeli byłby ktoś chętny.
Good choice. Welcome to the Assassins, Initiate.
In the 1950s, it was theorized that human DNA worked via the triple helix model.
No czyli ja chcę press play X.
Some years later, the work of Crick and Watson demolished this theory in favor of the double helix.
Jestem asasynem oficjalnie? Zajebiście. The Phoenix Project.
Today, we know the double helix to be indisputably the basis of all life. So why did the triple helix theory gain so much traction?
Abstergo. Haha. Okej, dobra. Co mi powiedzą?
Why did Rosalind Franklin's X-rays seem to confirm it?
It turns out that their initial samples had been taken from small traces of precursor DNA, the rare genes of an ancient race embedded in our own.
Mendel? Lol. Mendelejew.
We now know that triple helix DNA is the foundation of the precursor genome. It is the genetic Rosetta Stone of our age. If we can crack it open, if we can sequence the full precursor genome, there is no limit to the knowledge we will gain. Using Animus technology, precursor history will be open to us for the first time ever. Ancient languages will be unlocked, and ancient technology will be ours for the taking. Imagine what will be possible if we master the technology that underpins the pieces of Eden. Such discoveries would surpass 100-fold the splitting of the atom. Last year, we located a rich sample of precursor DNA in a donor whose genes contained human and precursor DNA at an incredible 25 to 1 ratio. Our work will begin with this sample. Our goal is to unravel the triple helix, sequence the precursor genome, and change the world for the better, forever. Welcome to the Phoenix Project.
So, this is where we stand. Last year, Abstergo acquired the body of a man we call a sage, one of a rare breed of humans with a surplus of ancient DNA. This sparked a search for more sages, in the present and in the past. The more Abstergo finds, the closer they get to their final goal.
Czyli co chcą zrobić taki...
We've blocked their recent attempts to find more, but Abstergo will not stop looking until they sequence a full precursor genome.
Ten Phoenix Project polega chyba na tym, że chcą po prostu odnowić tak DNA, żeby móc po prostu dowiedzieć się wszystkiego jakby o prekursorach i po prostu posiąść ich wiedzę normalnie.
So, why Arno Dorian? Why chase an assassin through the French Revolution? It turns out, at some point in his life, Arno came into contact with another sage.
Ciekawie to wygląda. W ogóle ten John, co tam był, właśnie o nim mowa.
We need you to find out when and where these meetings took place.
To był ten typo chyba z czwórki, tak mi się wydaje.
If Arno was present for this sage's death, it might lead Abstergo straight to his body.
Który chciał nas zabić pod koniec.
Naturally, we'd like to find it first. This is where you come in. It won't be simple. Genetic memory must be tackled in sequence to keep the data stable. But we're confident you're up to the task. And you won't be alone. Other initiates, assassins just like you, are doing their part to end this fight. If you need more training, more experience, you can call on them for help. All right. Loading the next sequence.
I got something else for you. The more time you spend with Arno, the more data we'll have to increase your synchronization with him and to activate his abilities. Here, have a look at this.
No dobra, spoko. Czyli naszym celem jest po prostu odnaleźć we wspomnieniach Arno, kiedy nawiązał kontakt z mędrcem, czyli osobą, która tam ma dużą zawartość genomów w ogóle od prekursorów, tak jak właśnie to był ten John z czwórki Black Flaga dokładnie, który pod koniec gry chciał nas zabić, a propos we współczesności. Wow, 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 wow. Broń dystansowa, skład asasyna, sakiewka granat ogłuszający, zmysł społeczny, przebranie, uczeń ślusarza, grupowe leczenie, podwójne zabójstwo, gruba skóra. Uhuhu, przecież tego jest w cholerę. Co to? Aha, czyli to mam jakieś skille, czy coś w ten deseń? A tak, mam tylko to odblokowane, no to... Atak oszałamiający. Co to nam daje? Aby go wprowadzić podczas walki przytrzymaj X. No dobra, będziemy to testować. Dystans, no tu broń dystansowa na przykład.
One last thing.
Co na pewno chcemy kupić.
While you've been busy, I had Deacon do some poking around in Arno's memory.
Tu mamy skład asasyna. Aha, czyli za te punkty takie, które dostajemy po misjach, możemy sobie coś pokupować.
Seems he was a busy guy. See that symbol?
Jakieś właśnie te takie,
That's a co-op mission. I play a lot of games multiplayer.
że tak powiem, newsy, czy to znaczy no takie wszelkiego rodzaju upgrade'y, czyli właśnie broń dystansową mamy odblokowaną, wiecie, lepsze umiejętności i w ogóle.
I don't know about you, but I thought you'd like to mix it up a little. These are missions Arno ran with his assassin buddies, so they'll give you an idea of what our organization's about. Just walk into the glitch and you'll get all the details.
Ile mamy tych punktów? Jeszcze mamy jeden, tak? Z tego co widzę, dokładnie.
I've marked them on your map.
Czyli za jeden punkt możemy kupić na przykład wtopienie się w otoczenie. No, niech będzie. Zupgrade'ujemy. To jest jedyna rzecz, którą możemy więcej upgrade'ować. Co jest? Dobra, no to spoko, czyli mamy tutaj wszelakiego, pokażcie mi rodzaju. O, tu jest misja koopowa, czyli tu jest, mamy misję na koopa, tak? Czyli graczy dwóch maksymalnie. A, czyli koopa to powiem wam szczerze, tak jak mówię, będziemy testować dokładnie jeszcze z Jankielem, także jeżeli ktoś by chciał na Play 4 pograć ze mną w koopa, no to śmiało możemy je dodawać na PSN i kiedyś tam sobie możemy myknąć. Ale dobra, wiecie co, póki co ja myślę, że zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w jutrzejszych odcinkach, które się pojawią oczywiście, tak jak mówię, jutro na kanale, a tymczasem komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie oczywiście. Jutro Assassin's Creed Unity i Rogue, także będzie agresywnie. To by było na tyle, ja się z wami żegnam i cześć wam wszystkim.